Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat eskalacji rosyjskich działań hybrydowych na Bałtyku oraz zagrożeń, jakie stanowią one dla Polski. Od wielu lat Rosja intensyfikuje swoje działania hybrydowe względem Europy, zaczynając od cyberataków na europejskie instytucje, przez ataki migracyjne, jakie mają miejsce na granicy Polski z Białorusią oraz Rosji z Finlandią, Norwegią i państwami bałtyckimi, przez serię podpaleń i sabotaży, jakie miały miejsce w 2024 roku na terenach Polski, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Szwecji i państw bałtyckich, które często dotyczyły fabryk uzbrojenia, w których była produkowana i transportowana broń na Ukrainę, no i nasilające się na początku tego roku ataki sabotażowe na infrastrukturę energetyczną i telekomunikacyjną na Morzu Bałtyckim przez rosyjską flotę cieni. Czym jest rosyjska flota cieni? No są to statki, które są nieoficjalnie zarejestrowane nie w Rosji, tylko w innych krajach, często egzotycznych, no jednak transportujące rosyjską ropę w celu omijania sankcji. Pod koniec grudnia doszło do uszkodzenia kabla energetycznego Estlink 2 łączącego Finlandię z Estonią. Na początku stycznia doszło do zerwania światłowodu łączącego Finlandię z państwami regionu. W międzyczasie Rosja zakłócała komunikację mobilną oraz komunikację danych umożliwiającą śledzenie ich floty. No i pod koniec stycznia doszło do zerwania światłowodu łączącego Łotwę ze Szwecją. Trzeba tu pochwalić błyskawiczne działania służb oraz marynarki wojennej Szwecji i Finlandii, które natychmiast po tych wydarzeniach przejęły rosyjskie okręty oraz aresztowały ich załogę. Fińskie służby na rosyjskim okręcie znalazły całą aparaturę do szpiegowania infrastruktury NATO. W odpowiedzi na rosyjskie sabotaże NATO powołało Straż Bałtycką do patrolowania Bałtyku i wzmocnienia bezpieczeństwa w regionie. Dlaczego Rosja dokonuje tych aktów sabotażowych? No jako kraj bandycki i chuligański próbuje osłabiać sojusz NATO, osłabiać swoich sąsiadów oraz karać ich za wsparcie dla Ukrainy oraz zerwanie z systemem energetycznym Rosji. Niezwykle ważne dla Polski, ponieważ Polska posiada infrastrukturę krytyczną na Morzu Bałtyckim. Gazociąg Baltic Pipe, który importuje 40% gazu do Polski, terminal LNG w Świnoujściu, kabel energetyczny Swipol łączący Szwecję z Polską oraz kable telekomunikacyjne z Danią i Szwecją. Polska nie posiada własnej marynarki wojennej ani łodzi podwodnych wystarczających do obrony swojej infrastruktury, dlatego musimy polegać na współpracy z sojuszem. Bo oczywiście przez ostatnie 30 lat pokoju żaden z polskich rządów nie pomyślał o rozbudowywaniu marynarki wojennej. A nawet ostatnio polski rząd w grudniu zapowiedział rezygnację z zakupu łodzi podwodnych przez Polskę. Dobrą wiadomością dla nas jest wejście Szwecji i Finlandii do NATO w 2023 roku. Szwecja posiada silną marynarkę wojenną i lotnictwo, a Finlandia zmodernizowaną armię. Po wejściu tych krajów Bałtyk staje się morzem wewnętrznym sojuszu.
No i tutaj pytanie, jak NATO będzie dalej reagować na te rosyjskie akcje sabotażowe? No bo Rosja jako kraj bandycki i agresywny raczej pewnie będzie dalej eskalować swoje działania i Sojusz też będzie musiał zacząć odpowiadać ostrzej. Może będzie zmuszony do ostrzeliwania tych rosyjskich statków, a może do dokonania blokady morskiej i zamknięcia Bałtyku, nie pozwalając na przemieszczanie się rosyjskiej floty. To wszystko, co chciałem Wam dziś przekazać. Jeżeli uważacie, że odcinek był interesujący, podobał Wam się, chcecie takich więcej, to polajkujcie, subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie na swoich social mediach. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.